Mistrzostwa świata w narciarstwie klasycznym za nami. Polscy skoczkowie zafundowali nam w Oberstdorfie niezapomniane emocje, a najważniejszą imprezę sezonu najlepiej będzie wspominał niesamowity pod każdym względem Piotr Żyła. Mateusz Nowak.
Tak bawią się polscy skoczkowie. Oprócz kółeczka nie zabrakło tradycyjnego już okrzyku. Choć tak naprawdę to była tylko kontynuacja tego, co działo się wcześniej na skoczni.
To jest Debeściak! To jest Debeściak! I jego mafia też!
No to oddajmy głos Debeściakowi.
Ten brąz myślę, że dla nas ma w, cenu złota. W, wszystkim dziękuję sztabu, zawodnikom za zaufanie, bo dzisiaj naprawdę w, walczyli wszyscy.
Walczyli wszyscy, a najlepiej radził sobie on.
Bardzo dobry skok naszego reprezentanta.
Wczoraj Piotr Żyła indywidualnie przeskoczył wszystkich, tak jak w konkursie na skoczni normalnej. Na dużej do podium zabrakło mu trzech punktów, ale i tak nie ma wątpliwości, że
Oberstdorf w tym roku należał do mnie.
Potwierdzają to wyniki, potwierdzają też eksperci.
Piotr Żyła skakał najlepiej we wszystkich konkursach, zarówno indywidualnych, jak i miał też przecież najlepszy wynik indywidualny konkursu drużynowego, najlepszy ze wszystkich.
Nasi skoczkowie powiększyli do dziewiętnastu polski dorobek medalowy na Mistrzostwach Świata, ale ciągle im mało.
Cieszę się, że fajne skoki były. E, trochę mi szkoda tego, że zabrakło szczęścia w drugiej serii.
Już tu tak my rozmawiali, bo to za dwa lata będziemy polerować i w końcu tak, będzie bardziej lśnił.
A to oznacza apetyt na drużynowe złoto na kolejnych Mistrzostwach Świata. Złoto i brąz. Polscy skoczkowie wracają z Mistrzostw Świata z dwoma medalami. To kontynuacja udanego dla nas sezonu. Teraz będziemy czekać na niego finał za trzy tygodnie w Planicy. Mateusz Nowak, Wiadomości, Oberstdorf.